Przewracaj miśka, tak, przewracaj tego miśka. Przewróć miśka, przewróć miśka, tak. No, pacaj go, no pacaj go jeszcze mocniej, jeszcze mocniej, tak, i leży. Je, przewróciłem miśka. I jeszcze raz. Proszę bardzo. Bijemy miśka. Bijemy miśka. Przewróć go. Przewróć tego misiala. No, przewróć. Jej, leży. Udało się. I znowu go mamy, proszę bardzo. Przewracaj miśka. Przewr- Je, znowu się przewrócił. I znowu misiek siedzi. Siedzi, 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 przewracaj. Przewrócił się. A tu? Przewrócisz go tutaj? Umiesz go tu przewrócić, Kubusiak? Umiesz? Czy znowu na lampę patrzymy? Tak, lampa fajna, co tam misiek? Misiek się znudził, lampka jest super. Lampka jest taka fajna, bo świeci, nie? Tak, lampka jest fajna, bo świeci. Misiek nie świeci. No nie? No nie? Taka fajna lampka jest. Taka fajna lampka. Misiek odpoczywa. No nie? Tak się poprzewracał, że sobie odpoczywa, nie?